Ładne spotkanie z jedną gością roli. Znaczy.
FC Lesznowola!
Czekamy na gola!
FC Lesznowola!
Czekamy na gola!
FC Lesznowola!
Czekamy na gola!
Proszę, proszę się. Kurko małpa? Brawo!
Tutaj mamy teraz nie do końca niekorzystną sytuację.
Faul. Jest!
Lesznowola!
Dawaj na
Tak jest! Brawo, Podli!
Lesznowola!
Za długo, za długo. Jeden mecz za daleko.
Mógł cyknąć.
Dziabaj!
Tak.
Brawo! Brawo! Brawo, Wierzba! Aj. Tak jest. Brawo! I na dobitkę wreszcie ktoś. Brawo! No. Brawo! O. No. Brawo!
Ale szybko odpanował.
Tak jest. Strzał. FC Lesznowola!
Czekamy na gola!
Brawo, Kuba! Brawo! Brawo, Kuba!
Ładnie Adam. Pokiwał. Nie wyszło z tego nic dobrego. Musi teraz odzyskiwać piłkę. A nie do końca poszedł. Gol. 1-0.
Strzał. Dobita. Teraz wyprzedzić, tak jest. Brawo! No taka brawa.
Lesznowola!
I do końca.
Gramy, gramy, niech gwizdną sędzia.
Graj, graj!
Brawo! Brawo, Podli!
Bramkarz zasłonięty.
O, Wojtas nie odpuści takiej. Tak jest! Brawo, Wojtas!
Press, press!
Kto wszedł za Rausika?
Cichy zszedł na obronę, Kuba wszedł na środek.
Dawaj Kuba, dawaj Kuba! Brawo, brawo.
Znowu Wojtas. Tak jest!
Poszedł, stresował.
10 jest? 10.
Press, press!
Znowu drugi pres.
Tak jest.
Znowu pomyłka. Sobie postować. Adaś przejął piłkę. Słupek.
Jeszcze gola! Jeszcze Lesznowola!
Musimy jakiś trening zrobić.
Stresuje, nie ma szans wyjść dobrze z tej piłki.
O. Z lewej. Tak jest!
Brawo!
Brawo, chłopaki! Już by poszedł w świat.
Ciężko Tymon się wmieszał, ale to skutkowało zostawieniem zawodnika na wolno w polu.
Brawo, brawo!
Aj, dobrze, że chciał strzelać, bo udało nam się to przejąć.
O. Oj, oj, oj.
Oj, piękna samobójcza bramka.
Brawo! Brawo! Brawo!
Piękne tutaj wypuszczenie kosiary i to... Oj, troszeczkę za plecy. No chcą wejść do bramki. No nie.
O rany.
Mamy teraz składne wygranie z naszej strony. Raczej taki ping-pong. Wojtas pięknie tutaj uruchomił Adama.
Teraz.
Ścina do środka, który ruch to nie ten.
O Jezu, Kuba przypuścił.
<laughs>
Powinien być gol. No.
Aro, dawaj, dawaj.
Brama. Czyli 0, 0, 2. FC! Znowu Kuba przypuścił bramkę.
Oj, co to było? Słabszej gry. Ładnie tam przejął piłkę, pociągnął.
Będzie strzelał.
Dośrodkował. Strzelił go.
Lesznowola!
Walczy jest, walczy tą piłkę. Spokojnie.
No, czekał Adam.
Ojej.
Podanie tutaj ładnie, ale nie wyszedł na pozycję.
Piękna.
To teraz.
Za długo.
Pięknie.
Brawo! Coś.
Pięknie tutaj.
Odbiór, panowie, odbiór!
O, następny teraz.
Brawo!
Brawo, Marek! Uważaj, uważaj, Marek, uciekać.
Środek zepsuty. Ale tu już wykazał się Wojtas. Ciągnie teraz. Pięknie uruchomił Kubę i Kuba silną krwią minimalnie.
Aj, jejku! Brawo, chłopaki!
Środek! Strzał! Brawo!
Brawo!
Piękne przejęcie przez Kuby. I oj, minimalnie to jak to nie wpadło.
O Jezu! Jest! Ja słupek!
Oj! Nie ma gola! Co?
Plecy!
Ładnie wyszedł teraz daje pole.
Teraz, już!
Druga. Aj. Koniec. Dziękuję bardzo.